Temu okresowi sprzyja również taka celebracja, taka forma wzbogacania naszej duchowości jako rycerzy Kolumba, jak właśnie Dzień Skupienia, dzień, w którym możemy rzeczywiście spotkać się z Panem poprzez adorację, Jego adorację w Najświętszym Sakramencie ołtarza, poprzez konferencję, poprzez przybliżenie nam naszego Kościoła. Potrzebujemy wyrwania się z tej rzeczywistości i spędzenia chwili na modlitwie, na adoracji Najświętszego Sakramentu, jak już wspomniałem. Formacja Rycerzy Kolumba to jest również pion, który jest bardzo, bardzo, bardzo ważny i istotny. Czas to jest kwestia naszej organizacji, nic więcej. Więc musimy mieć czas dla siebie, musimy mieć czas dla naszego Pana i musimy realizować to, do czego jesteśmy powołani w duchu czterech filarów naszego zakonu. To jest miłosierdzie, jedność, braterstwo, patriotyzm. Czyli zarówno módl się, jak i pracuj. Temu służy ten czas. Modlitwie, a praca na co dzień.
Mam nadzieję, że właśnie tego typu akcje skierowane szczególnie dla mężczyzn mają duży wpływ na rozwój duchowy ich samych, gdyż mężczyźni często zachowują się tak asekuracyjnie, boją się angażować w Kościele, nie widzą swojego miejsca, więc Dzień Skupienia wskazuje im taką drogę, wskazuje może miejsce, zachęca, być może wpłynie też na ich decyzję wyboru jakiegoś swojego powołania, oprócz tego, co już robią, takiego powołania, które wpłynie na rozwój parafii, wspólnoty, w której mieszkają, żyją, a także na ich rodziny. Dla mnie osobiście spotkanie mężczyzn w dzisiejszym świecie, którzy są wierzący, którzy są zaangażowani i czynią coś więcej, nie tylko dla siebie i swoich rodzin, ale także dla innych potrzebujących, dostrzegają tą potrzebę w codziennym życiu wspólnoty parafialnej, czy też miejsca, w którym mieszkają, daje bardzo dużą nadzieję i w dzisiejszym świecie, gdzie człowiek jest taki wyobcowany, gdzie każdy zamyka się w swoim środowisku, no to myślę, że to jest bardzo duża moc dla mnie.
Z mojego doświadczenia mogę powiedzieć, że od przeszło roku spotykam się w grupie zorganizowanej przez Rycerzy Kolumba. Pracujemy nad tekstem Stańcie w wyłomie. To jest inspiracja do naszych spotkań. Ksiądz i grupa około 10 mężczyzn. Rozmawiamy na poważne męskie tematy dotyczące naszego życia, naszej wiary, naszego zmagania się z grzechem, naszej odwagi bądź tchórzostwa. Jest bardzo konkretne sprawy, które podejmujemy i też myślę, że w tej grupie uczymy się wzajemnie Wspierać siebie, ale także jeśli trzeba, jakoś korygować i upominać. Więc myślę, że tutaj działa prosta zasada: myśl globalnie, działaj lokalnie. Czy wielką reformę Kościoła trzeba zaczynać od siebie i trzeba zaczynać od małych wspólnot, w których naprawdę możemy się uczyć prawdziwego braterstwa.